Uff, ale gorąco. 28 do 29 stopni we Wrocławiu. Ale to nic to. Za 2 dni będziemy w miejscu, gdzie będzie tak bliżej 7-8 stopni, a odczuwalna temperatura bliżej 2-3. Ale to już zobaczycie materiał, jak dojedziemy na miejsce. A dzisiaj jeszcze szybki unboxing tego, co przyszło z Chin. No, mamy takie ziołowe patche na poziom cukru. Także diabetykiem nie jestem, ale poziom cukru właściwie od lat mam na stałym poziomie, ale w granicach normy. Także ten poziom cukru regularnie kontroluję. Jak widzieliście może na zdjęciach na Facebooku, w miarę regularnie się kuję. Także nic się nie dzieje, poziom cukru jest na stałym poziomie, ale podobno te patche ziołowe obniżają poziom cukru we krwi, więc wypróbujemy. A że robię regularne badania, będę w stanie potwierdzić, czy to faktycznie działa. A jak pamiętacie, byliśmy jakiś czas na targach kwiatowych. Były te squishies na targach. No i obiecałem córce, że zamiast wydawać pieniądze tam, zobaczymy, co jest u Chińczyka. Wybraliśmy, myślę, że ciekawszy. Ostatnio, kilka dni temu, możecie sobie filmik zobaczyć, przyszedł taki arbuz, a dzisiaj mamy żabkę. Fajna, aczkolwiek trochę jakaś lepka w dotyku. Nie wiem, czy to ze względu na tworzywo, czy... A, wygląda, że jakimś chyba silikonem czy oliwką jest potraktowana. Będzie trzeba umyć przed użyciem. Mam coś dla ciebie. Chcesz zabawkę? Fajno?
Tak.
Jakby jak widzicie, po opłukaniu wodą już nie jest taka lepka. Tylko po prostu jakiś środek, żeby ją uwolnić z formy. A tak sprawuje się doskonale.
Naprawdę fajne, jeśli chodzi o działanie antystresowe. Tu mamy bardzo ciekawy przyrząd. Przyrząd do szczepienia drzewek. Nie wiem, czy w ofercie były zdjęcia, jak tego się używa. Jak były, to wrzucę tutaj w filmie. Bo urządzenie służy do wycinania tego klina i drugiej części, która jest w odwrotnym kierunku. I tym sposobem możemy wsunąć gałązkę w gałązkę. Obwijamy taką taśmą, tu mamy dodatkową rolkę. No i jest nadzieja, że nam się ładnie roślinka jedna na drugiej zaszczepi. No i tak zwane gruszki na wierzbie można hodować. Na działce przy okazji zobaczymy, jak to działa. No ale to za jakiś tydzień, dwa dopiero. A tutaj mamy miód z Chin. Tylko miód na plastrze. Całe pół kilo. Zresztą za chwilę zważymy, żeby potwierdzić. A kosztował dużo mniej niż w przeliczeniu kosztuje miód na plastrze u nas. Jest kilka firm, które oferują, ale oferują taki malutki kawałeczek w słoiczku miodu. Za to cena wtedy jest 3-4 razy wyżej niż normalnie byśmy zapłacili za taki słoiczek. Zobaczymy, co to warte. Tak zwane smaki dzieciństwa. Naprawdę dobrze zapakowane w plastikowym pudełku z kawałkiem styropianu, żeby nie latało w środku. Cudo. Oczywiście jeszcze zważymy. No jak widzicie, jednak nie ma pół kilo, 438 gram. Muszę sprawdzić, jak było w ofercie. Wydawało mi się, że było pół kilo. Ale może faktycznie było mniej. A test smakowy? No, testu dzisiaj nie zrobimy, bo nie chcę rozpieczętowywać. Zrobimy za tydzień, podobnie zresztą jak z tym przyrządem tutaj. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się wkrótce. A widzimy się z Wysp Owczych. Także oglądajcie Będzie bardzo ciekawie. Piękne widoki. Chociaż na razie, jak patrzyłem na prognozę pogody, właśnie 7-8 stopni, odczuwalna 2-3 i praktycznie leje codziennie. Ale jak to mówią, nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie. Także na razie to tyle. Hej!